Jak zapamiętał pan historię przygotowań i projektowanie nowych banknotów, tych, które weszły do obiegu po dziewięćdziesiątym piątym roku?
Może powiem o tym w ten sposób, że wtedy, kiedy pani prezes Gronkiewicz-Waltz powiedziała mi, że szykuje się denominacja, ale nie wiadomo, czy ta denominacja będzie w tym, w tym najbliższym czasie, czy będzie musiała być odsunięta. W związku z tym powiedziała, że niestety musimy zaprojektować wyższy nominał niż dwa miliony, który był dotychczas w obiegu. I będzie, miałem, mam zaprojektować pięciomilionowy banknot. Wtedy zaczęliśmy się zastanawiać, kogo by można było na tym banknocie umieścić. Ja zaproponowałem, żeby był Piłsudski, w związku z tym, że nigdy na żadnym banknocie w historii banknotów polskich nie było Piłsudskiego. Pani, pani prezes się zgodziła i wtedy ja zaprojektowałem pięć milionów i to był przygotowany banknot do produkcji w Wytwórni Papierów Wartościowych. Wtedy jednak denominacja została, zdecydowano, że jednak denominacja jest, w związku z tym była propozycja zrobienia nowych banknotów i wtedy też było za-, zastanawianie się nad tym, co na tych, kto na tych banknotach ma być. Była właśnie, nie chcę mówić, że moja propozycja, ale w każdym razie dyskusja była, skończyła się tym, że jednak robimy królów, którzy są, jeżeli tak można w cudzysłowie powiedzieć, najbezpieczniejsi, prawda, z wielkich Polaków. No i wtedy ja zaproponowałem królów od Piastów aż do królów elekcyjnych, wybrane, wybrane osoby, które zostały przez Komisję Historyków zatwierdzone i takich, tak zostały wybrani tacy królowie przez tą komisję, jacy są dzisiaj na, na banknotach, którymi dzisiaj operujemy, jeżeli tak można powiedzieć.
Ale nie wszyscy królowie e, znaleźli się na banknotach, którymi dzisiaj operujemy.
Tak, ja proponowałem jeszcze, żeby zrobić ewentualnie właśnie to, co mówiłem, że króla elekcyjnego, ewentualnie Batorego czy Sobieskiego. Wtedy powiedziano mi, że tak, no ewentualnie może być, jeżeli będzie banknot pięćset złotowy. No ale o, chwała Bogu, inflacja nie jest wielka, dwieście złotych nie jest takim bardzo potrzebnym, też w cudzysłowie, banknotem, więc nawet pięćset złotych już wtedy nie byłby, nie byłby potrzebny w obiegu, tym bardziej, że jest teraz większość obiegu bezgotówkowego, więc też te wysokie nominały nie byłyby konieczne.
Dużo czasu i trudu zajęło panu przygotowanie nowych projektów?
No wie pan, to ja projektuję banknoty od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, więc już miałem dosyć <laughs> dużą wprawę, bo wszystkich wielkich Polaków przedtem też projektowałem. Ale w, oczywiście, że projekt banknotu wymaga jednak bardzo precyzyjnego opracowania i Czas był dosyć krótki. Dobrze było, chwała Bogu, był przygotowany wstępny projekt, który określał formę, kształt całej serii. No a potem to było tak jak, tak jak w każdym banknocie, no mniej więcej trzy miesiące już na, na wykończenie każdego banknotu musiało być.
Które banknoty się panu bardziej podobają? Te, które weszły do obiegu po dziewięćdziesiątym piątym roku, czy te, które były wcześniej?
No wie pan, mnie jest trudno to, o tym powiedzieć. To powinni być, to ktoś, kto <laughs> nie, projektantowi jest naprawdę trudno powiedzieć, które są. Mnie na przykład jestem bardzo zadowolony z, z banknotu pięćset złotowego, który pierwszy wszedł do obiegu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku z Kościuszką. To był dla mnie wielki, wielkie przeżycie, kiedy pierwszy mój banknot wszedł do obiegu. I jestem z niego zadowolony, jak, jeżeli chodzi o projekty. Natomiast ta seria, ba, zawsze bałem się tego, jak zostanie przyjęty przez społeczeństwo. Czy, czy będą na ten temat jakieś uwagi, czy będą mówili, e, te takie brzydkie, to nie będziemy tych, nie, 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 nie lubimy takich i tak dalej. Ale tego nie było i raczej wydaje mi się, że zostało przez społeczeństwo przyjęte pozytywnie.
Jak zapamiętał pan samą denominację?
No więc jeszcze raz powtarzam, że to, co byłem, byłem, no można powiedzieć, brałem, nie trudno powiedzieć, że brałem w tym udział, ale w każdym razie jakoś uczestniczyłem, bywałem przy tych najróżniejszych rozmowach i, i kłopotach, które są związane, które związane były z denominacją. I jestem pełen podziwu dla całego zespołu Narodowego Banku Polskiego, że tak trudna operacja, jaką była denominacja, jednocześnie przez to, że pierwsze banknoty były drukowane nie w Polsce, a przecież były drukowane w Wielkiej Brytanii, to jeszcze komplikowało bardziej sprawę, więc naprawdę widząc ten wielki trud i wielkie no, zaangażowanie wszystkich pracowników, z tych, z którymi ja się spotykałem, z, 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 z Departamentu Emisyjno-Skarbcowego, więc to było, byłem pełen dla nich podziwu. Naprawdę zostało to moim zdaniem za, przeprowadzone no, bezboleśnie, jeżeli tak można powiedzieć.